Perfect strangers, just the two of us. 침묵 속에 대화 till the sundown. 말하지 않아도 만지지 않아도 알 수 있는 사람도 있고.
아직도 난 기억이 흐릿하게 또 희미하게 나의 아니 자주 난 어제 일처럼 선명하게 나의 너의 흔적 없지.
Siemano, ale jest tragiczna pogoda. Dobrze, że ja wylatuję stąd. Przed sekundą pani ogłosiła, że jest opóźnienie godzinne. Zjadłam bardzo małe śniadanie w domu. Stwierdziłam, że coś zjem tutaj właśnie czekając. A się okazało, że tutaj nie ma nic, absolutnie nic. Przeszłam dosłownie wszystkie gate'y. Znalazłam ostatnie kanapki, były w sklepiku takim małym. Ostatnie kanapki. Ciekawie się zapowiada ta podróż. I co też jest fajne, że tutaj absolutnie nikt po angielsku. Dobrze, że pani przy odprawie coś tam mówiła, ale tak to w ogóle. No to jest Nagoya, to jest lotnisko, to nie jest międzynarodowe lotnisko. I wszyscy do mnie po japońsku gadają. Na szczęście używali słów, które mniej więcej kojarzę, więc nie było jakichś nieporozumień. Lecę na Miyakojimę. To jest wyspa japońska, taka egzotyczna. W zeszłym roku byliśmy z Bartkiem na wakacjach po sezonie na Ishigaki, a dzisiaj lecę sama na Miyakojimę. To jest inna wyspa. Lecę sama, ponieważ Bartek ma mecz wyjazdowy na Hokkaido i to jest dość taka dłuższa podróż, dlatego oni wyjeżdżają jutro, czyli w czwartek, w poniedziałek wracają. Czyli praktycznie 5 dni go nie będzie i ja przez 5 dni bym siedziała sama w domu, więc stwierdziliśmy, dlaczego mam siedzieć sama 5 dni w domu, skoro mogę siedzieć sama w hotelu <laughs> na wyspie. Rano Bartek mnie odwoził na dworzec kolejowy i zamówiliśmy Ubera i czekaliśmy na tego Ubera i on cały czas stał w miejscu, nie wiedzieliśmy, o co chodzi. Czas mijał, a on w ogóle, aplikacja pokazywała, że on stoi w miejscu, nie wiedzieliśmy, co robić, zaczęliśmy panikować. No i byliśmy na styk na tym dworcu i to była w ogóle inna linia jakby kolejowa, którą wcześniej nie jechałam i nie znałam dworca, bo to był jakby osobny dworzec, nie ten Nagoya Station, tylko to była inna linia, inny dworzec i wszystko inne.
I ja się tam troszeczkę zgubiłam, bo nie było w ogóle napisów, nie było żadnych informacji, wszystko było w kanji. Więc po prostu panika mnie tak ogarnęła, bo miałam dosłownie 4 minuty do pociągu i byłam spanikowana, nie wiedziałam, czy ja dobrze idę. Pokazałam bilet jakiemuś gościowi, on mi pokazał tam, tam, no więc idę tam, tam. Koniec końców odnalazłam się, ale wszystko było na styk, wszystko było w stresie. Ta podróż się zaczęła fantastycznie i teraz godzina opóźnienia w Japonii. Godzina opóźnienia! Dlaczego mi się to przytrafia? No ale dobra, no i teraz właśnie ogłosili, że przewidują mocne turbulencje. Powiedzieli, żeby skorzystać z ubikacji teraz przed lotem, bo później prawdopodobnie <laughs> nie będzie takiej możliwości. A z rzeczy pozytywnych ściągnęłam sobie na telefon Love is Blind, nowy <laughs> sezon. No idę do tej toalety, nie? Skorzystam, póki mogę.
I just wanna be with you right now. 너의 기억 속에 남아서 I just wanna be remembered, yeah. 너의 잔상 속에 살면서 oh yeah. I just wanna be with you.
Dotarłam. Bez dramatu. Turbulencje były tylko na początku, ale do przeżycia. Czekam teraz na bagaż, zamawiam taksy i jadę do hotelu.
こんにちは。どちらへ？
Hilton hotelu.
ヒルトン。
Onegaishimasu. Uff, zameldowałam się, jest strasznie gorąco, już się nie rozbierałam, po prostu idę prosto do pokoju, jestem cała spocona. W ogóle przy recepcji był pan, który miał taki sprzęt, identyczny sprzęt jak ja do vlogowania. I po prostu vlogował, a miał tak z 60 lat. Pozdro, ziomek. Jestem na miejscu. Konnichiwa! Tadaima! Dobra, bez wygłupów. Zaraz ktoś przyniesie moją walizkę do pokoju. Cudownie! Ale pięknie! Jaka piękna pogoda. Wow! Ale jest gorąco. Pół człowieka nie ma na tym basenie. Nikt się nie opala, nikt się nie kąpie. Pokażę Wam wyspę taką sąsiednią, na której byliśmy z Bartkiem 2 lata temu. Tam jest, jak widzicie, most. Tam jest sąsiednia wyspa. I ona się nazywa Irabu. I my wtedy byliśmy właśnie na tej Irabu. Ta wyspa Irabu to była w ogóle całkiem taka mikrowysepka, że my z Bartkiem to rowerem objechaliśmy całą sobie w 15 minut. O, czekajcie, bo chyba walizka przyszła.
お待たせいたしました。Thank you for どうも、こちらこそありがとうございました。
Więc tak, łazienka. Pokój jest pokój. Widok jest absolutnym sztosem. Kogo obchodzi pokój?
High anxiety. Like my, I don't know. It's just like, it's just different situations there. And then it's like my brother.
맞아요.
Czy może być choć przez chwilę spokojnie, <laughs> bez jakichś takich incydentów? Nakładałam krem w łazience i zaczęło kołysać hotelem. No, trwało to jakieś 3 sekundy. Dla nich to może być normalne, dla mnie to nie jest normalne, że się trzęsie łazienka. Wstałam rano, zjadłam śniadanie, potem poszłam na basen poleżeć. Leżałam przez godzinę na słońcu. Mam dosłownie czerwony brzuch. Hotel jest ogólnie bardzo, bardzo ładny. Minusem jest to, że obok się buduje jakiś nowy hotel i non-stop naparzają koparką. Drugi minus to jest to, że wszystko jest daleko, że ten hotel jest położony w takim miejscu, że absolutnie nic wokół nie ma. Ja przyszłam tylko wziąć prysznic, przeżyć trzęsienie ziemi. Nałożyłam 50 i idę teraz na plażę. Dobra, ja idę na plażę, biorę książkę, ręcznik, chillerka.
To float away. 'Cause I am with you. You are my sunlight. You are my moonlight. In every way. Ooh, oh, oh. You are my sunlight. You are my moonlight. Tired of the summer dream, searching for something we'll never see. Paradise, yeah.
Siemano dnia czwartego, czwarty dzień moich wakacji. Nie jestem zbyt optymistycznie nastawiona do tego czasu, do tego wyjazdu. Słuchajcie, trzeci dzień jest totalne zachmurzenie. Pierwszego dnia, jak tu byłam, było słońce, był w miarę ładny dzień, ale potem przyszły chmury i te chmury są do dzisiaj. Ogólnie to ten wyjazd cały jest totalnie bez sensu. Po prostu jest zimno, jest wiatr taki nieprzyjemny. Tak mi mijają te dni wspaniałe, że siedzę na dupie w pokoju. Ogólnie jestem w takim nastroju, że ciągle tylko narzekam na to miejsce, narzekam na wszystko. Denerwuje mnie to, że tu jestem. Nastawiłam się na fajną pogodę, na słońce, na plażing, na zwiedzanie wyspy i wysp okolicznych, natomiast aktualnie chyba nawet pada deszcz, już nawet nie wiem, nie patrzę przez okno, przez balkon, także nici z tego, co ja zaplanowałam. No ale dobra, już mniejsza z tym. Także Netflix, zaczęłam nowy serial Outlander, czytam też książkę, pobrałam sobie kilka tytułów i mój czytnik się rozładowuje, nie wzięłam kabla i to jest właśnie powód, dla którego miałam iść do familii, żeby kupić kabel do ładowania. Wiecie co, chyba pójdziemy do tego familii jednak, nawet jeśli pada. Później planuję zrobić trening, potem kolacja. Co ja wam tu opowiadam, jak ja wam mogę pokazać, jaka ta pogoda jest wspaniała. Nie pada, więc idźmy. Jestem gotowa na przygodę. Miyako nadchodzę. Będę mówiła tego puszka, mam nadzieję, że mnie słychać wyraźnie. Ostatnio narzekaliście na dźwięk, dlatego mam nadzieję, że będzie poprawa. <laughs> Ej, odwala mi, strasznie mi już odwala, naprawdę. Muszę stąd wyjść. Chciałam wziąć okulary przeciwsłoneczne. Okulary przeciwsłoneczne, no nie będą mi raczej potrzebne. Zaczęło padać. Miyakojima to nie był dobry wybór, jeżeli chodzi o kierunek. Jakby to była jakaś większa wyspa, mogłabym gdzieś pojechać na Miyaho, do jakiejś może fajnej knajpy, do, nie wiem, na kawę, cokolwiek. Tutaj nie ma nic. Ja wam zaraz pokażę, jak wygląda okolica. Że tam obok stawiają jakiś pewnie hotel kolejny i absolutnie nic poza tym. Tam już jest ocean. Tutaj też jest dzicz, nie ma nic. No i w głównej mierze tak wygląda krajobraz tej wyspy, czyli ogólnie jest tak swojsko, no tak dość biednie. Oni piknik robią, czemu w takim miejscu dziwnym? Państwo piknikują. Nie wiem czemu w tak dziwnym miejscu. I tu można sobie wynająć kajak i pływać właśnie. Jak to było w dżungli, można napotkać na dzikie bestie. Kitku! Chodź, nie mam nic. Ale idę do familii, mogę ci wziąć jakiegoś famiciki. Do tego familii jest taka droga, że piechotą jest strasznie daleko, ale na taksówkę jest za blisko. Powoli dochodzimy do centrum miasta. Wiecie, co sobie teraz myślę? Że nikt, absolutnie nikt nie wie, gdzie ja jestem. I gdybym na przykład teraz gdzieś zniknęła, to nikt by nie wiedział gdzie. Ja sama nie wiem, gdzie jestem. Ale naparza deszczem. Jak to Japonia, wszędzie jakieś zakazy, nakazy. W razie tfu tfu tsunami, tu jest ewakuacja. O Boże, patrzcie na to! Schowały się przed deszczem. Jejku, jakie kochane. Pewnie im zimno. O, zobaczcie, są nawet kabelki. Dobra, mi jest potrzebny kabel. Myślę, że to będzie ok. Chipsy o jakimś lokalnym smaku, nie wiem, chips o smaku limonki. A to są chrupki kukurydziane o smaku kukurydzy w maśle. Przysięgam, smakują jak kukurydza.
O, jest melon pan. Wersja Okinawa. Uuu, a to jest melon pan z nadzieniem. Z bitą śmietaną. Tamago pan. Tamago to jest jajko, a pan to chleb. To wygląda interesująco. Musujące coś. Dajcie to jest. To są obrońcy domu. Oni chronią przed złem, przyciągają dobro. Nazywają się Shisa. I zawsze są w parze. A tam na dachu kogo mamy? A gdzie jest drugi, przepraszam? Tam powinien być drugi. Zwiało go chyba. Wracając, napotkałam na coś takiego. Jakiś pakunek z pałeczkami. No nie wiem, ktoś sobie pomyśli, że co w tym niezwykłego. No ale zobaczcie na to. Razy 4. O co tu chodzi? Ktoś jadł, nie dokończył, bo zniknął. Jezu, nie wiem. Oczywiście autobus nie mógł być normalny, tylko musi być w Pokemony. Słuchajcie, już jestem w hotelu. Wróciłam w jednym kawałku. Przetrwałam. Fajnie, że ze mną byliście, bo czułam się o wiele bardziej bezpiecznie. Przebieram się i idę na trening.
기다렸어요. 오랜 시간을 밤이 지나고 빛이 쏟아지길. 삶이라는 건 답이 없었고 하루하루가 버거웠던 날들, 눈물 짓던 시간 속에 그댈 만난 법.
Zastanawiacie się, czemu mam make-up. Dzisiaj poszłam na plażę robić tam jakieś zdjęcia i nie wyglądałam zbyt, zbyt zdrowo, <laughs> że tak powiem. Absolutnie zero słońca, jest zimno, jest nieprzyjemnie, jest wiatr. Ja mam dość. Ogólnie mam dość tych wakacji. Nie będę siedzieć w pokoju, żeby nie dostać jakiegoś pierdzielca. Po prostu wyjdźmy. Globalizacja. McDonald's dotarł nawet na tak małą wyspę, jaką jest Miyakojima.
Właśnie mnie mijały dziewczynki takie w wieku szkolnym i tak się lampiły na mnie, jak na jakąś kosmitkę. Głównie jak turyści przylatują do Japonii, no to przylatują do tej głównej wyspy. Powiem wam pokrótce. Japonia to ogólnie są wyspy i ta główna wyspa, gdzie jest Tokio, Nagoya, Osaka i tak dalej, to jest główna wyspa, która nazywa się Honshu. No i jak turyści przylatują do Japonii, to wiadomo, że przylecą na Honshu, a nie będą latać po tych właśnie mniejszych wyspach typu, nie wiem, Ishigaki, Miyakojima czy Okinawa. Dlatego dla tych dziewczynek, no to pewnie jest taki egzotyczny widok. Taka blondyna z niebieskimi oczami idzie <laughs> i gada do siebie. To już jest podwójne zdziwienie. Ziomki takie, no głupie dwa. Nie no, Daiso jest, słuchajcie. Ja tu próbuję stworzyć jakąś historię, że to jest egzotyczna wyspa, że tu nic nie ma, tu nawet Daiso jest. Jeszcze jaki wielki ten sklep.
선물이죠. 지금이란 순간에 그대가 있어 완성이죠. 이 사랑 소중한 걸요. 고마웠어요. 어느 날 문득 걸음들이 되돌아봤을 때.
Tak. Hej, ostatni dzień moich wakacji. Przez większość czasu, jaki tutaj byłam, zero słońca i ostatniego dnia pełne słońce. Od rana wyszło słońce. No nie wytrzymam. Miałam samolot o 15. Właśnie się obudziłam, wzięłam prysznic, idę na śniadanie. Będę miała jeszcze z godzinkę, to może położę się na leżaku. Zostawiłam walizkę, wymeldowałam się i pójdę jeszcze na leżak, poczytać książkę i pokażę wam, jak to wygląda tutaj. Pójdziemy na plażę.
あそこから飛び込みたい俺。
Jestem na lotnisku i idę dropnąć bagaż.
Tak w dużym skrócie, to wymeldowałam się z hotelu, zostawiłam bagaż, potem poszłam jeszcze na plażę, posłuchać szumu fal, zamówiłam taksówkę, przyjechałam na lotnisko, zrobiłam check-in, dropnęłam bagaż i mam jeszcze godzinę, więc wyszłam na zewnątrz, posiedzieć na słońcu. Kupiłam też małe co nieco dla mojego Bartoskiego, to coś czekoladowego, Miyako. Kompletnie nie trafiłam z tą pogodą na tym wyjeździe. Dopiero dzisiaj sobie zdałam sprawę z tego, jak bardzo mi brakowało słońca, naprawdę.
お手元に出て4番回転重ねまして空。